Wyobraź sobie wiejską chatę sprzed 100 lat. Spiżarni na drewnianych półkach, rzędy słoików z przetworami, worki z mąką, suszone grzyby i zioła. Każdy kąt wypełniony zapasami na zimę, przygotowanymi z myślą o przetrwaniu trudnych miesięcy. Ludzie gromadzili te dobra, świadomi, że nadchodzące chłody mogą przynieść nieprzewidziane wyzwania. Dziś, w erze konsumpcjonizmu, nasze podejście diametralnie się zmieniło. Wielu z nas żyje z dnia na dzień, polegając na dostępności produktów w sklepach i zapominając o potrzebie tworzenia rezerw. Kultura natychmiastowej gratyfikacji sprawia, że zaniedbujemy budowanie finansowej poduszki bezpieczeństwa. A przecież nieprzewidziane sytuacje, takie jak utrata pracy, zdrowia czy nagłe wydatki, mogą zdarzyć się każdemu. Warto zastanowić się, czy nie powinniśmy czerpać z mądrości naszych przodków i zacząć budować własne zapasowe spiżarnie, tym razem w formie oszczędności finansowej. To one mogą okazać się kluczem do spokoju i stabilności w niepewnych czasach. Piotr Ochnio, Słowo o biznesie. Dziś słowo o nawykach finansowych. Na początku proszę Was o subskrypcję, co pomoże nam w rozwoju kanału. Oraz dajcie znać w komentarzach, czy zbudowanie Waszej poduszki finansowej było prostym wyzwaniem? Jeśli jeszcze jej nie macie, to jakie są Wasze najtrudniejsze przeciwności w drodze do jej zbudowania? Poduszka finansowa to nic innego jak oszczędności odłożone na czarną godzinę. To pieniądze, które trzymasz na wypadek niespodziewanych sytuacji, takich jak nagła utrata pracy, konieczność drogiego leczenia lub nieco mniej poważnych, ale wciąż kosztownych, takich jak awaria samochodu czy pilna potrzeba naprawy w domu. Dzięki takiej rezerwie możesz spać spokojniej, wiedząc, że w razie czego masz zabezpieczenie. Dziś powiemy sobie o tym, dlaczego warto mieć poduszkę finansową, jak ją zbudować, ile powinna wynosić dobra poduszka finansowa, gdzie trzymać pieniądze zgromadzone na poduszce finansowej, a także o tym, gdzie ich nie trzymać. Zacznijmy jednak od zagrożeń. W dzisiejszym świecie jesteśmy otoczeni różnorodnymi usługami finansowymi, takimi jak PayPo czy Allegro Pay, które oferują odroczone płatności, umożliwiając natychmiastowe zakupy bez konieczności natychmiastowej zapłaty. Choć mogą one wydawać się atrakcyjne, niosą za sobą ryzyka. Korzystanie z takich usług może prowadzić do nadmiernego zadłużania, zwłaszcza jeżeli nie kontrolujemy swoich wydatków, także dochodów. Dodatkowo niektóre z tych usług mogą wpływać na naszą zdolność kredytową, co może stanowić problem przy ubieganiu się o kredyt w przyszłości. I mam tu na myśli ważny kredyt, taki jak kredyt hipoteczny czy finansowanie naszego rozwoju lub biznesu. Wszystkich innych powinniśmy unikać jak ognia. A wybierając te kluczowe i niestety często konieczne finansowanie, też powinniśmy przeanalizować Każdy szczegół. W tym temacie, jak wiecie, pomagamy i info o tym macie w opisie filmu. Ale dziś nie o tym. Socjolodzy i specjaliści od marketingu intensywnie analizują nasze zachowania konsumenckie, starając się maksymalnie wykorzystać nasz czas i pieniądze. Stosują różnorodne techniki manipulacji, takie jak reguła wzajemności czy społeczny dowód słuszności, aby skłonić nas do określonych działań. W efekcie możemy podejmować decyzje zakupowe pod wpływem emocji, nie zawsze zgodne z naszymi rzeczywistymi potrzebami, czy też możliwościami finansowymi. Aby chronić się przed tymi zagrożeniami, warto świadomie podchodzić do swoich finansów, unikać impulsywnych zakupów i regularnie monitorować swoje wydatki. Budowanie solidnej poduszki finansowej oraz edukacja w zakresie zarządzania pieniędzmi mogą pomóc w utrzymaniu stabilności finansowej i uniknięciu pułapek konsumpcjonizmu. Posiadanie takiej rezerwy przynosi wiele korzyści. Spokój ducha, świadomość, że masz odłożone środki na nieprzewidziane wydatki, redukuje stres związany z finansami, unikanie długów. W razie nagłych potrzeb nie musisz sięgać po kredyty czy pożyczki, które często są drogie i trudne do spłaty. Swoboda wyboru. Mając zabezpieczenie finansowe, możesz podejmować odważniejsze decyzje, takie jak zmiana pracy czy rozpoczęcie własnego biznesu, bez obaw o bieżące wydatki. Poduszka finansowa pełni różne funkcje, w zależności od etapu życia, na którym się znajdujemy. Dla młodych dorosłych, którzy dopiero rozpoczynają karierę zawodową, stanowi zabezpieczenie na wypadek utraty pracy lub nagłych wydatków związanych z samodzielnym życiem. W przypadku rodzin z dziećmi poduszka finansowa może pokryć koszty nieprzewidzianych wydatków, takich jak leczenie czy edukacja. Natomiast dla osób zbliżających się do emerytury stanowi dodatkowe wsparcie finansowe, które pozwala na utrzymanie standardu życia w razie niespodziewanych wydatków lub spadku dochodów. Oczywiście nie trzeba mylić poduszki finansowej z programem emerytalnym, natomiast w pewnym momencie można wykorzystać środki zgromadzone na poduszce finansowej jako dodatek do emerytury. Jedno jest pewne, na każdym etapie życia poduszka finansowa to coś, co sprawi, że czujesz się lepiej, a jej brak to coś, co sprawia, że stres po kryjomu urządza się w Twoim życiu coraz wygodniej. Ile w takim razie powinna wynosić poduszka finansowa? Tu możemy rozróżnić wiele szkół i wiele etapów. Możemy zacząć od takiego rozróżnienia jak trzy etapy poduszki finansowej i pierwszym z nich jest niska poduszka finansowa. To są oszczędności na poziomie jedno-dwumiesięcznych dochodów. To takie minimum, które warto mieć na nieprzewidziane wydatki i od tego proponuję zacząć osobom, które nigdy nie oszczędzały, od zgromadzenia takiej poduszki. Później możemy przejść level wyżej. Średnia poduszka finansowa to oszczędności równe wypłacie od 3 do 6 miesięcy. Daje ona już większe bezpieczeństwo w razie jakiegoś kryzysu czy nagłych wypadków. Idealna poduszka finansowa to oszczędności na poziomie 12-miesięcznego dochodu. Pozwala przetrwać nawet długotrwałe trudności bez obniżania jakości życia. Jakie są wyzwania w budowaniu poduszki finansowej? W praktyce odkładanie takich kwot nie jest łatwe.
Rosnące koszty życia, inflacja i zmienna sytuacja gospodarcza sprawiają, że trudno jest regularnie oszczędzać, a brak odpowiedniej poduszki finansowej może prowadzić do problemów z wypłacalnością czy też braku środków na codzienne potrzeby w razie nagłej sytuacji. Dlatego warto zacząć od nawet bardzo małych kroków i systematycznie budować swoje oszczędności, aby zapewnić sobie i swojej rodzinie finansowe bezpieczeństwo. Od czego zacząć i jak zbudować swoją pierwszą poduszkę finansową? Na początku proponuję przeanalizowanie swoich finansów. Najpierw przyjrzyj się dokładnie temu, co zastałeś, swoim dochodom i wydatkom. Zapisz, ile zarabiasz każdego miesiąca i na co wydajesz pieniądze. Możesz skorzystać z aplikacji do budżetowania lub po prostu notować wszystko w zeszycie czy w Excelu. Czym prościej, tym lepiej tak naprawdę. Dzięki temu już zobaczysz, gdzie uciekają Twoje pieniądze i gdzie możesz je zaoszczędzić. Jestem pewny, że w swoim budżecie znajdziesz mnóstwo rzeczy, z których nie korzystasz, a pochłaniają sporo środków. 2. Ustal cel oszczędnościowy. Kiedy już wiesz, na co wydajesz, zastanów się, ile chciałbyś odłożyć i w jakim czasie. Pamiętaj, aby cel był realistyczny i dostosowany do Twojej sytuacji finansowej. Jeśli masz problem z regularnością, nie rzucaj się od razu z motyką na słońce. Zacznij od drobnych kroków. Oszczędzaj regularnie. Pewnie już zauważyłeś, że regularność jest jednym z najważniejszych kluczy do sukcesu. Staraj się co miesiąc odkładać stałą kwotę, nawet jeśli jest niewielka. Nawet 100 zł miesięcznie odkładane systematycznie po roku da 1200 zł, a po kilku latach znacznie więcej. Możesz ustawić automatyczne przelewy na konto oszczędnościowe, aby nie zapomnieć o odkładaniu. Kiedy aktualna kwota, którą odkładasz, stanie się łatwa do odłożenia, zwiększ ją. Wybierz odpowiednie miejsce na oszczędności. No właśnie, jeśli już jakieś oszczędności mamy, no to gdzie trzymać te pieniądze? Gdzie trzymać pieniądze zgromadzone na poduszce finansowej? Środki przeznaczone na poduszkę finansową powinny być łatwo dostępne i bezpieczne. Choć no nie za łatwo, bo kusi. Najlepszymi miejscami do ich przechowywania są na przykład konto oszczędnościowe. Oferuje oprocentowanie i możliwość swobodnego dostępu do środków. Może być to jakaś lokata krótkoterminowa, która zapewnia wyższe oprocentowanie niż konto, ale jednocześnie cały czas w miarę stabilny i płynny dostęp do środków. Mogą być to fundusze pieniężne, które inwestują w bezpieczne instrumenty finansowe, oferując potencjalnie wyższy zysk przy wciąż niskim ryzyku. Obligacje skarbowe. Uważane za bezpieczne, choć mogą wymagać dłuższego okresu inwestycji, ale ostatnio jest to jedna z ciekawszych opcji. Na przykład obligacje indeksowane inflacją skutecznie chronią Twoje oszczędności przed żarłoczną inflacją i pomagają przenieść wartość pieniądza w czasie, a nawet nieco zarobić. Konto oszczędnościowe, ale w innym banku. Pozwala na oddzielenie środków od codziennych wydatków, co może pomóc w ich nieprzeznaczeniu na bieżące potrzeby. Poduszka finansowa to rezerwa środków przeznaczona na nieprzewidziane wydatki lub sytuacje awaryjne. Aby spełniała swoją funkcję, powinna być łatwo dostępna, w miarę łatwo Żeby nie za łatwo, ale przede wszystkim dostępna i bezpieczna. Istnieją jednak miejsca, w których nie zaleca się przechowywania tych oszczędności. Pierwszym z nich są inwestycje wysokiego ryzyka. Lokowanie poduszki finansowej w akcjach, kryptowalutach czy funduszach inwestycyjnych o dużej zmienności może prowadzić do utraty części lub całości kapitału. Te instrumenty finansowe charakteryzują się dużymi wahaniami wartości, co może skutkować stratami w momencie, gdy pilnie potrzebujesz środków. Znając życie, to w takich momentach najczęściej właśnie dzieją się takie akcje. Niezbyt odpowiednie będą też nieruchomości. Inwestowanie w nieruchomości wymaga znaczącego kapitału, jest mało płynne. Sprzedaż nieruchomości w krótkim czasie może być trudna i wiązać się z dodatkowymi kosztami, co czyni je niewłaściwym miejscem dla środków przeznaczonych na poduszkę finansową. No i chyba najgorszy z możliwych sposobów – gotówka w domu. Przechowywanie dużych sum gotówki w domu niesie ze sobą ryzyka. Ryzyko kradzieży, ryzyko zniszczenia, np. w wyniku pożaru lub powodzi. Ostatnio dosyć wysokie ryzyko braku oprocentowania, czyli inflacja. Inflacja powoduje, że realna wartość przechowywanej gotówki maleje znacząco z czasem. Większość ludzi nie posiada niestety poduszki finansowej, często tłumacząc to różnymi powodami. Najczęstsze z nich to na przykład niskie dochody. Osoby o ograniczonych zarobkach uważają, że nie stać ich na oszczędności, ponieważ całość dochodów przeznaczają na bieżące potrzeby. Niektórzy mówią, że mają brak dyscypliny finansowej, nie potrafią systematycznie odkładać pieniędzy, co uniemożliwia budowanie oszczędności. Kolejnym takim powodem, wymówką, przekonanie o stabilności sytuacji. Ludzie, którzy mają pewną pracę, mają stałe dochody, często sądzą, że poduszka finansowa nie jest im w ogóle potrzebna, ponieważ nie przewidują nagłych problemów. Konsumpcyjny styl życia, chyba najczęstsze w ostatnich czasach, preferowanie natychmiastowej gratyfikacji i wydawanie pieniędzy na bieżące przyjemności. Sprawia to, że oszczędzanie schodzi po prostu na dalszy plan. Brak wiedzy finansowej. Niektórzy nie zdają sobie sprawy z korzyści płynących z posiadania poduszki finansowej i nie wiedzą, jak ją efektywnie budować. Niestety mnie też nie uczyli tego w szkole i to jest pewnie taki błąd systemowy, bo uczymy się o pantofelku, ale o zarządzaniu finansami, o tym, jak złożyć PIT, no to niestety już się nie uczymy. To wszystko to niestety tylko wymówki i stawianie swoich finansów, a czasem także swojego życia na kole fortuny. Będzie dobrze, to się prześliznę, ale co jeśli nie trafimy na szczęśliwą kartę? Warto pamiętać, że nawet niewielkie regularne oszczędności mogą z czasem przekształcić się w solidne zabezpieczenie na przyszłość. Aby zidentyfikować, gdzie uciekają Twoje pieniądze, warto przeanalizować codzienne wydatki. Często drobne, niepozorne koszty, impulsywne zakupy czy subskrypcje, z których rzadko korzystasz, mogą sumować się do znaczących kwot w skali miesiąca. Prowadzenie budżetu domowego pozwala na śledzenie tych wydatków i ich kategoryzację, co ułatwia Identyfikację obszarów, w których można zaoszczędzić. Od tego zacznij. Banał? A masz już swój aktualny budżet? Czy tylko kolejny raz słuchasz, że powinieneś mieć? Regularne monitorowanie finansów domowych jest kluczowe dla budowania stabilności finansowej. Umożliwia świadome zarządzanie dochodami i wydatkami, unikanie zadłużenia oraz planowanie oszczędności na przyszłość. Dzięki temu zyskujesz kontrolę nad swoimi finansami i tworzysz solidne fundamenty dla bezpiecznego życia finansowego. Jeśli materiał wydał Ci się sensowny, podziel się ze swoim znajomym, który od dawna mówi o poduszce finansowej, a jeszcze jej nie zbudował. Zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco oraz aby wspomóc rozwój kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Słowa o Biznesie. Cześć!